Części The Walking Deada Challenge. Wszystkie części The Walking Deada. Epizod pierwszy, nowy dzień. Piękny poranek. Piękny poranek. Czy, kurde, może powiedzieć popołudniówka. O, fajnie, że przyszłaś, Shadow, bo przez jakieś 2 minuty gadałem sam do siebie. <laughs> Sam do siebie gadałem. <laughs> Psycho. Mam polskie tłumaczenie jest do pierwszej części. Na TikToku wtedy nie miałem do polskiej części tłumaczenia. A, o, właśnie jest tłumaczenie. Graj po polsku!
I reckon you didn't do it then.
Oczywiście, że jestem niewinny. Całe życie. W prawdziwym życiu też jestem niekarany. Czy to ważne? Wiesz co? Jedyne co to jakieś mandaty. Dlaczego tak sądzisz?
Why do you say that?
Może jego teraz weźmiemy trochę.
In this prison.
A jak w ogóle słychać dialogi? Dobrze słychać z moim głosem? Czy one są głośniejsze od mojego głosu? Kurwa, znowu się nie skupiłem, co on gada. Za każdym razem?
Every time.
A, że za każdym razem pewnie każdy tak samo odpowiada. Mhm. Czy widzimy coś podejrzanego? Nie, dalej słońce świeci jak w Teletubisiach. Za szybami też nic nie ma, jest wszystko pięknie. Co może się takiego zepsuć, kurde? Co to się może niby takiego zepsuć? O, tu jakiś ten, patrole. Givera tutaj. Jesteś głośniejszy, kochany ziemniaczku, czyli jest bardzo dobrze. No, bardzo ładnie, bardzo ładna panorama. Szkoda, że jadę do więzienia, ale <laughs> tak co? Bardzo bym skorzystał z tych narysowanych domków. I ja nie mogę. Nie no, wszystko gra. A, w lustro, dobra, <laughs> sorry. Cały czas się w lustro patrzyłem. Zobacz, Leon. Mam po polsku pierwszą część, a wtedy na TikToku nie miałem. Też jesteś smakon, wyrobiłeś sobie, więc wyrobiłeś sobie zdanie o nas, co? Bo patrzyłem się cały czas w lusterko, znaczy przez szybę.
In for that innocent.
Jak pięknie. Ej, policja, co? Co? Nie no, wszystko tu spokojnie wygląda. Pięknie, pięknie, bardzo piękniutko. Szkoda, że jadę do więzienia. Ale ładnie narysowane domki.
You teach there long?
Going on my sixth year.
A, kurde, nauczycielem jest Lee. Lee jest nauczycielem. O, widać jego odbicie w lustrze. Mam jakiś...
I got much choice?
You sure don't.
No wiem, wiem, widziałem. Niestety. Zrozumiał aluzję. A, to jest to przeszłość jego. Może to nam wyszło za... Nie... Ej! Mogłem pierdol go. Ej, czemu nie ten? Się powstrzymał. Widzieliście helikopter! A?
I like this man much the worst one.
Nic podejrzanego nie widzę. A to jest jeszcze przed epidemią zombiaków.
He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses, and he He just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you sit.
Słońce dalej świeci, ja tu nic nie widzę. O Jezu, dobrze, że w sumie wyłączył to radio.
Before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane.
No, musisz mi pomóc, bo ja też tutaj zaraz będę miał epidemię i to całkiem ostrą.
Back the other way.
Nie chodzi mi o tego starca. Ja go się zaraz pozbędę.
All his options.
On tutaj gra krótką rolę. Szukam jakichś zombiaków już. Może faktycznie był niewinny. Skurwysynku.
Innocent.
A w ogóle teraz gram na klawiaturze, nie na padzie. Miałem grać na padzie przez jakieś 30 minut, bo zacząłem jeść. Ale jednak zjadłem przed streamem. W ogóle...
Good one for you.
Ej, what the fuck? No patrz na drogę, patrz na drogę, Boże! Dlaczego ty nie patrzysz na drogę, idioto?
This other time
Dlaczego nie Nie, co ty robisz? Puść! A! O! Nie! Tusk nas podgląda. Patrz, to on! On specjalnie skórkę od banana rzucił i się wyjebaliśmy autem. Miało być inaczej. O nie, o nie, jak strasznie, mój Boże. Michał. Kim jest Michał? Co? <laughs> Kto to kurwa Michał jest? <laughs> Jestem Trevor, kurwa mać, Trevi, man. Trevi w kajdankach, a nie jakiś Michał. Co kurwa, jaki Michał? <laughs> Z kimś się pomyliłeś. Olgo wydupcyło, Boże, panie policjancie. A te cukierki są zajebiste akurat. Ale wracając, byłem dzisiaj odkryłem nieświadomie niemiecki cmentarz, odkryliśmy. Jeden taki grobowiec, no nie, był praktycznie otwarty, że była ta cegła i się zapadało pod nim. O, Gun, Givera. Michałki są zajebiście dobre, dawno ich nie jadłem. A kojarzycie taki inny cukierek, co jest pokryty czekoladą i ma tak jakby biało-różowe nadzienie? On jest mega dobry. To jest mój ulubiony cukierek na świecie. No, wypierdziczamy to. Dobra, wstajemy. Aha, jeden. Udało mi się? Boże, udało mi się. Kurde, nigdy nie byłem skuty kajdankami. Ale nie lepiej sobie wypierdolić teraz kciuki? Chociaż nie, bo to też z takim urazem. Ale na pewno aż tak nie boli. No, jak to. Ej, fajnie, bo dużo gadam, to będę miał taki fajny ten, wycinek na YouTubka. Jako grobowiec Alucarda, podobno tam leżał. <laughs> A, kumam, czyli Mike wraca po swojego dawnego kompana, żeby go wskrzeszyć. A nie, Alucarda. Teraz to ja się zagubiłem. Co to jest? Nabój.
Ale powiem wam, ciekawe miejsce. Nie wrzucałem tego na Instagrama, bo tak głupio by mi było. Kurwa, nagrywać, że po cmentarzu jakimś chodzę. Ale fajne, fajne to było zjawisko, co znaleźliśmy. No, dokładnie tak. To wszystko ma zawsze te nawiązania TikTokowe. To jest... My już z tego nigdy nie wyjdziemy. To będzie się za nami ciągnęło. Kurwa, nawet pewnie jakbyśmy nawet zmienili pracę, czy coś, poszli do nowego miejsca, ktoś by wyciągnął TikTok, ej, kojarzysz tych, ej, zaraz, spójrz na... I zaraz byłoby łączenie faktów już. Nigdy od tego, kurde, nie odejdziemy. No przecież, kurwa, czemu go nie przeładował? No wow. A tutaj gdzieś powinny stać chyba zombie. Pierwsze zombiaki takie, albo ta Clementine. Ogólnie to pierwszą część to już trzeci raz mam. Nie mogę biegać, mam uszkodzoną nogę. Nie widzę Clementine, ale ona gdzieś powinna zaraz wyskoczyć. Jest! Jestem wolny! O nie, nie, nie. Dlaczego zawsze w tych grach tak musi być? Nie, żebym w życiu miał jakiegoś takiego zajebistego tego szczęścia, ale... Jest. Udało mi się. Jeja, no jak pięknie. Oj, odliczało mi sekundy. Czy to się udostępni? Chyba tak, to już jest udostępnione. Powinno być już udostępnione. Dobra, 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 dawaj mi broń, dawaj mi broń. Szybko, szybciutko. No czemu tak wolno? Gdzie jest ta strzelba? Kurwa, nie chcę zginąć na początku już. Nie, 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 ty fajtłapo, wiedziałem, że to zrobisz. Boże, Lee, jaki ty jesteś fajtłapa. Dawaj, strzelaj w niego, proszę cię, strzel. Chcę usłyszeć gunshot. O, dobra. A, nie kliknąłeś nie udostępnij. Kurwa, nie pamiętam. Ja to tak z automatu już to klikam, to udostępnij. O. Wali od niego na kilometr. Co to ma być? A właśnie, termofor w ogóle ogrzewa. O, jest, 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 patrz.